Chciałbym bardzo serdecznie podziękować władzom samorządowym, panu prezydentowi za współpracę. Wiemy, że modernizacja tego budynku jest wkomponowana w szerszą inwestycję, która dotyczyła uporządkowania terenu, który otacza dworzec, wybudowania parkingu, ale także inwestycji, które w międzyczasie realizowały PKP Polskie Linie Kolejowe. Mamy zmodernizowany budynek, ale to nie jest tylko budowla, to jest serce komunikacyjne Rzeszowa i regionu. To jest miejsce niezwykle ważne z punktu widzenia transportu i komunikacji. Bardzo się cieszę, że ten budynek wygląda pięknie, jest funkcjonalny, pod względem ekologicznym i energetycznym także nowoczesny i przede wszystkim, że odzyskał swój charakter, te piękne otoczenie, to co jest, to co dzisiaj nas tutaj otacza, jest niezwykle ważne dla każdego, kto przyjeżdża i wyjeżdża z Rzeszowa.
Pamiętam czasy, szanowni państwo, kiedy jeździłem do szkoły średniej z miejscowości Trzciana, raptem 3 stacje stąd do szkoły średniej. Pamiętam czasy, że pociągiem jeździli ci, którzy musieli. Nie mieli samochodów, tu trudno mi się było dostać ze względu na brak swojego środka transportu. Dziś kolej jest wybierana jako forma alternatywy i bardzo często pierwszego wyboru, dlatego że bardzo szybko, sprawnie, punktualnie może wydostać się do miejsca pracy, nauki, czy też miejsce, gdzie akurat czeka nas wypoczynek.
Centrum nie tylko komunikacyjne, bo tak się nazywa Rzeszowskie Centrum Komunikacyjne, ale to będzie centrum życia miejskiego. Bardzo nam na tym zależy. Jak widzicie Państwo, znakomite połączenie tradycji, historii z nowoczesnością i funkcjonalnością. Ale to nie wszystko. Chcemy, aby to miejsce żyło i było pełną życia społecznego. Dlatego umówiliśmy się, Panie Ministrze, z Panem Prezesem, że wszystkie wolne powierzchnie na tym dworcu, jakie nie będą służyć oczywiście obsłudze ruchu pasażerskiego, jako miasto wynajmiemy i chcemy, aby w tych przestrzeniach toczyło się życie społeczne, kulturalne, artystyczne, wystawiennicze. Zatem będzie tu i siedziba, filia biblioteki, będzie siedziba i filia naszej instytucji kultury Estrady Rzeszowskiej, Rzeszowskiego Domu Kultury i tu będzie się toczyło życie.
Możemy oddać ten dworzec do Państwa dyspozycji. Rzeszów zawsze był szczególnym miejscem na mapie kolejowej Polski, miejscem łączącym zachód ze wschodem, północ z południem. W tej chwili odgrywa on jeszcze ważniejszą rolę ze względu na trudną sytuację międzynarodową, trudną sytuację za granicami Polski. Także ta rola Rzeszowa jako stolicy Podkarpacia i Podkarpacia samego w sobie wzrasta.